Przed nami piłkarskie emocje. Zapraszają Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz. Na boisku zobaczymy dzisiaj dwie wyrównane drużyny.
Dlatego ciekaw jestem, co będzie się działo po pierwszym gwizdku sędziego.
Rozpoczynamy pierwszą połowę. Jurij Żirkow. Semszow. Dziagojew. Piłka chodzi jak po sznurku. No, nie mogą się przebić. Aniukow. Przekazał piłkę partnerowi. Obrońca przejmuje dośrodkowanie. W ostatniej chwili, ale udało się przejąć. Aniukow. Doskonale. Czy to wykorzysta? No, nie złapał tej piłki. No, wychodził tam sam na sam. Podniesiona chorągiewka. No i mamy spalonego. Murawski. Piszczek. Murawski. Polański. Dobrze próbował, ale stracił. Arszawin. Wasilewski. Murawski. Dudka. Polański. Dobrze podał.
Czy to wykorzysta? Jest... Jak on tego nie trafił, Włodek? Pięknie, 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 gol dla Polski! No, jestem wzruszony. Jak go pozostawi się bez opieki, to przecież główkować potrafi.
Świetne uderzenie, takie można oglądać bez końca. Bramkarz nie przytrzymał piłki, która wylądowała prosto pod nogami przeciwnika, a ten nie zmarnował okazji.
Zirianow. Aniukow. Zaangażowany, wytrzymały, w dodatku niezwykle ambitnie walczący. Ładnie dograł. Czy uda mu się utrzymać przy piłce? Piłka minęła linię boczną w okolicy narożnika boiska. Podanie w pole karne. Obrońca przechwytuje dośrodkowanie. Zagrał piłkę głową. Pewnie obronił i piłka jest w jego rękach. No, błąd, strata. Semszow. Arszawin. No, dobra okazja będzie. Wspaniałe podanie. Tylko słupek. Syriano gol i wyrównują. Wspaniałe umiejętności tego zawodnika. Przepiękny strzał.
To uderzenie wcale nie należało do najłatwiejszych. Szybko opanował piłkę, zrobił sobie miejsce, rozejrzał się i następnie zimną krwią pokonał bramkarza. Piękna bramka.
Dudka. Obraniak. Znakomicie, w tempo. No było gorąco, ale zdołał odebrać. Dziagojew. Obraniak. Robert Lewandowski. Polański. Robert Lewandowski. To mogło być groźne, gdyby nie ten przechwyt. Semszow. Jurij Żirkow. Odegrał ponownie piłkę. No nie był atakowany, a jednak z piłką znalazł się poza linią. Dudka. Polański. Obraniak.
I ostatni gwizdek sędziego w pierwszej części meczu. Koniec pierwszej połowy, wynik remisowy. Niespecjalnie widać faworyta.
Tak, tutaj trudno powiedzieć, kto wygra. Może o wszystkim zdecydować przypadek.
Wciąż remisowo, czasu do końca coraz mniej. Słusznie trener decyduje się na zmianę. Może ten gracz odmieni losy tego spektaklu. Polański. Rzeczywiście dobre podanie. O to chodzi. Daleko wybijają. Zirianow. Zagranie po skrzydle, dobry początek akcji. Denisow. Dziagojew. Widać, że atak pozycyjny to ich domena. Podania są przemyślane. Nie ma głupich strat. Świetne dośrodkowanie. Będzie rzut rożny. Dobra główka. Nic nie wyszło z tego rzutu rożnego. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Benisz. Obraniak. Benisz. O, ładnie to zrobił. Strata i przy piłce rywale. Ciekawe, jak to wykorzystają. Mają wrzut z autu pod polem karnym rywala. W obu drużynach pojawią się za chwilę na boisku nowe twarze. Bilaleddinow. W ostatniej chwili przejęli. Dobre podanie. Ależ podanie jest okazja. Dobrze zablokował. Aut na wysokości pola karnego. Jeśli dobrze to rozegrają, mogą zaskoczyć obronę. Oddaje strzał. Mogli prowadzić, ale spudłował. Polański. Benisz. Niektóre zespoły nie tylko dobrze grały w Mistrzostwach Europy, ale i miały wiele szczęścia. Włodek, myślę, że pamiętasz reprezentację Italii z sześćdziesiątego ósmego roku.
Pamiętam dobrze tę sytuację. Półfinał, zero zero ze Związkiem Radzieckim, rzut monetą, wchodzą Włosi, a później pierwszy mecz finałowy z Jugosławią jeden jeden i
A dwa dni później w powtórzonym spotkaniu Włosi ogrywają Jugosławię dwa zero i zostają mistrzami Europy.
to jedyny taki przypadek w historii europejskiego futbolu.
Udane podanie. Obroń! Trafił w słupek. Aj, szkoda. Kerżakow. Bilaleddinow. Arszawin. No, mogą zdeprymować przeciwnika takim długim okresem rozgrywania. Niebezpiecznie w polu karnym. To dośrodkowanie trafia do obrońcy. I sędzia pokazuje, że będzie rzut rożny. Wyraźna zmiana taktyczna. Mamy remis w drugiej połowie spotkania. Trener zdecydował się na wprowadzenie gracza ze świeżym zapasem sił. Kolejne podanie. Koniec akcji. Piłka wybita przez rywala. No i przejęli w ostatniej chwili. Oddaje piłkę koledze.
Ależ słabe krycie.
Dobrze, uwolnił się spod opieki. Kerżak, piłka w siatce. To chyba pieczętuje ich zwycięstwo. Ten gol bez wątpienia może zmienić przebieg tego spotkania. Peszko, Błaszczykowski, Benisz. Wspaniale przechwycił. Brawo za to podanie. Nie może tego zmarnować, ależ sytuacja w polu karnym. Ale znakomicie budowany jest ten atak pozycyjny. Coś niesamowitego! Rzut karny w takim momencie. O la la, jaka bramka! No bardzo ładnie karnego zamienił na bramkę.
Spokojnie i bardzo precyzyjnie uderzył. I jeszcze mamy mocny akcent na zakończenie. Nie dali dziś żadnych szans rywalom. Dobitnie to podkreślają na końcu.
Próbowali, ale stać ich było tylko na jedną bramkę. Rywale zdobyli aż trzy.